Siema, to jest speedcuber. Witam na pierwszym odcinku z Minecrafta na nowym kompie. Dzisiaj będziemy grali na serwerze właśnie N S V.
Cubera nas słychać?
Mam, mam własną gildię na P V P, do-, dokładnie na trybie P V P. I pokażę.
Cuber, słychać nas czy nie?
Co?
Słychać nas?
Co?
Słychać nas czy nie?
Nie słychać cię, Many.
Słychać nas na live czy nie? Na odcinku.
Słychać was.
On live odpalił?
Nie, e, nagrywam teraz.
Odcinek nagrywa.
A.
No właśnie to są osoby, z którymi gadam na Discordzie. Jak będziecie chcieli, to stworzę jakiś serwer może pod właśnie Minecrafta. Dobra, i teraz, mam, i teraz może przejdźmy do jakiejś walki, co nie? Dobra. Y, jakby to, to ja będę z, głównie z nimi po prostu rozmawiał, żeby wiedzieć jakieś informacje, nawet gdzie się, gdzie się, gdzie, wa-, gdzie jest jakaś walka, albo ogólnie gdzie są jakieś walki, albo gdzie trzeba po prostu pomóc.
Dobra.
No i co? Nie zapomnijcie o e, łapce w górę, komentarzu jakimś ciekawym i subie, jak jeszcze nie macie. Ogólnie to... Da, to tak. To gdzie się teraz bijecie ogólnie?
Ja pod spawnem.
Od której strony?
A biegam wokół.
A, okej. A... Kurde.
Albo bossa minąłem. Cholera.
No jestem koło ciebie jakby, co?
Czekamy na przeciwników.
No jo. Jakiś się...
Jo, Wigwa. A.
No.
O.
Leci. Pomóc?
Leży.
A.
Nie.
Okej. No to wygląda spawn z zewnątrz, widzowie. Tu jest drzewka. Tu są inne miejsca. No.
Dawaj go, Cuber, dobrze.
Let's go. Pierwszy killek. Możesz, możesz coś przestać, e, właśnie używać tego panelu dźwięków na Discordzie?
Jas. A kto używa?
A nie pamiętam. Nie, nie patrzyłem.
To możesz wyciszyć.
O kurde.
Jakieś czterysta cztery franki. Ej, czterysta cztery franki? Podobnie ma, ma nick sześćset sześć Street. Podobny ma nick. Też trzy cyfry.
I nam weź mnie zostaw, bo to ten Franki jest.
Co?
No nie wiem, i nam jesteś takim downem.
Ej, proszę się nie, nie wyzywać na nagrywkach.
Czemu ty mnie bijesz? Dobra. Strefeczka jesteś?
No, jestem.
Weź mi pomóż, bo na mnie bije z tym Frankiem.
Kto to jest Franki? Ten Franki bije...
On ma cztery trzy, to jest...
A ten Franki bije Inama.
Co?
No, a przed chwilą mnie bili.
Zaczekaj.
On ma itemy jakby co, możemy zdobyć. No i na mnie leje, no nie wytrzymam, no. Co ty robisz nam?
Kurde, dodałem od cyfeczki.
Weź mi pomóż, strefeczka. Nie, wy mi pomożecie, czy się patrzeć będzie? No i na mnie leje znowu.
Ja wiszę.
Dobra, no ja dedam. Nie, nam leje.
Zjedz koksa.
Dobra. Nie wiem, nam jesteś takim przychlastem. W dupie tam nie leje tego Frankiego.
Zjedz koksa.
Zjadłem, tylko wpadłem do beczki. No i dostałem hita, no nie wiem. No jesteś takim śmieciem walonym.
Gość spadł. Aha, jakiś typ mi coś zrzucił. O, to jest killek, let's go. O, jakieś temy tutaj są. Zbieram. Zbieram, zbieram, zbieram. Będzie na celnicie można, aha. Czyli na takim trybowym ryneczku.
No nie wiem, i hita dostałem kolejnego. Jakby może i na mnie nie bił, to bym przeżył.
Ej, ej, ej. Jak widzicie, tutaj jest e, połączenie pomiędzy większością beczek takich głębokich. I tu jest e,
I bądź jeszcze super.
beczka, którą potocznie nazywamy po prostu blue. Jak e, po angielsku.
I na mnie go, nie wiem. Strefeczka, weź pomóż.
Ja mam z nich soja, więc kurde ciężko.
Bo ten pies nie odpuści. On speka cykaper.
Dobra, gdzie? Gdzie?
W spi- do spirali wpadłem, ja nie żyję, bo ja mi się nawet set pada.
Gdzie?
On tylko na Discordzie słucha. Oni tu za mną wlecieli wszyscy. Nie wiem. I nam śmietniku.
Ty jak tu bąskoboniarz jest.
No ja nie żyję. I nam jesteś takim fiutem.
Ktoś wycykał. Dawaj. Wy- Dawaj, dawaj, na spokojnie.
Ale ja już nic nie mam.
Typy.
I Steve jeszcze jakiś. No ja już nic nie mam. Dobra, mam cztery refy.
Y, ścianka, y, ścianka white, uciekaj.
Ani... Tego weź pilnuj tego. Pilnuj beczki. No i Ynam. O co ci? Nie wiem, Ynam, jesteś takim fiutem jebanym. Jak on nie poleci z tego Discorda, ja wychodzę stąd. No i jakiś dzik jest na tej. Weź, biegnij.
Gidzik. Dawaj, wchodź.
Ale ten, czekaj, do boksa, dobra, jestem w
Widzieliście widzowie, jak,
Uważaj.
boksie.
jaki to, jaki to był kurde fajcik?
Uważaj, uważaj. Wyknokaj.
Jakiś kolejny fajcik się szykuje.
No ja nie żyję.
Teraz. Pięknie.
No i Ynam tu jest. Ej, musisz mnie dobrać, musisz mnie dobrać.
Y, musisz ale zejść na dół.
Nie ma, jak mam zejść na dół? Mam trzy refy.
No to czekaj. Idę tam do ciebie.
Tu jest Franki. Ty przeżyłeś? Nie.
Nie, prawie padłem.
Poleciał Franki. No i nam tu jest. O co mu chodzi?
Widzę go.
Weź, zrzuć nama, dobrze.
Dawaj, dawaj. Y, czekaj.
Rzuć mi coś, rzuć mi perły. Dobra, dzięki.
Y, I weź ten. Y, tam, tam.
Kopaj go, kopaj go.
Ej, Bąsko!
No i Franki.
A.
Ej, yy, Bąsko jest yy, w cegle.
Franki, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi.
Jakby co.
Nie.
Dobra, żyję chyba.
No jak widzicie widzowie, tak wygląda po prostu spawnik.
Tam, tam, tam.
Nie wiem, ten Steve.
Jakby to tutaj możecie dobrać kobla.
Dawajcie, weźcie sobie w ogóle.
Klikacie, tutaj macie kobla darmowego,
Dobra.
Pilnuj tego, pilnuj góry.
tutaj są bloki.
Zejdź jak najniżej.
Tak samo strzały i wody.
Tylko pilnuj.
A tutaj macie topki.
Chill, bomba. Oni nawet na drzew, na drzewkę nie wchodzą.
To jest topka e, deadów.
No i padł ten debil.
Tu jest fajna funkcja boss, czyli jaki ultra mocny przeciwnik.
Ja pierdolę, mam trzynaście na bani.
I tutaj jest takie główne menu. Menu. Sklep. Tu to jest dostępny ukośnik sklep.
Na chuj on tu siedzi jeszcze na tym Discordzie?
Kup magazyn, ja się nie mogę, bo poczuły to jak widzicie. Losowy pojedynek nie będę klikał, bo nie chcę się z kimś klepać. Tu jest reszta i rzeczy. Tu jest losowy teleport. O, tu jest ryneczek. Taki ten jak na ryneczku. A tutaj jest wybierz respawn, czyli po prostu wybierasz się, czy będzie wolisz respić na spawnie, czy poza. Dobra. A lecimy sobie na drzewkę, czemu nie? O, jakiś typ tutaj wchodzi. Idealnie.
Wiem, że powinienem pójść po te refy, ale kurde mam ich dużo, więc nie potrzebuję zbytnio. O, jakiś typ potem mi próbuje strzelić. Co ciekawe. O kurde. Dobra, dobra. Profesjonalista. No, najlepiej, najlepiej schować właśnie w safe roomie, czyli tutaj. O, cyk. Shifcik. I o, i jakiś typ idzie. Idzie, idzie.
Dobra, ze dwójkę.
Nara! Typka jakiegoś sknukałem. Kurde, whatever zrobił. Albo slam bloki. O, ktoś się pyta, co ja na Discordzie. Gość.
Strefka, on miał paść, czemu ty mu pomogłeś?
No bo <laughs> widzę do jabłka. Cho- Dawajcie dwa na dwa, bo też się powie.
Ale to dwa v dwa, jakbyśmy go zabili, no on miał zginąć.
No,
Aha, dwa w jeden miałem. No to fajnie. Widzicie, widzowie, to też się czasami zdarza, jak ktoś jest, jak ktoś ma sklejone drzewce, to po prostu w typy się wklejają i dedam.
A, wiem.
A nic ci szkodzi. Magii, ja gram tutaj głównie dla przyjemności, tak for fun.
chodźcie mnie zabić na, na ten. Chodźcie do mm, tej cegli. Czekaj tylko, Franki. Ja też chcę tylko.
dwa v jeden na ścianę, da?
Okej, wchodzę jeszcze raz.
Dobra, najpierw to was tu muszę wrzucić, bo wy sami nie wejdziecie. O! Ja taki nie był zabier.
No.
Ej, musicie...
Shift. I czekamy. Oczywiście łuczek.
Dobra, chowamy koksa, wyciągamy kill off.
No.
Maybe jest.
Dobra, czekaj.
Możecie na napisać też yy, na, yy, na, w komentarzu pod tym filmem, czy wam się, czy wam się podobał taki content, że właśnie sobie w Minecraftika na odcineczkach pykać. Do jakiś typu idzie. Idealnie, idealnie.
Niżej, bo wy to nigdy mnie nie dogonicie. Ale mnie gonicie, czy jak?
Się buduje, no.
Nie dobieraj się.
Aha. Znowu te same typy.
Też się nie dobieraj.
Okej.
Niemiłe zachowanie, nie?
Ty. No, straszliwe zachowanie. Posłuchajcie, widzowie, jeżeli właśnie gracie na takim trybie P V P, to proszę was. Jak chcecie, ro- e, jak chcecie, kurde, ten
O, hej, bo tam ktoś był od góry.
robić dwa v jeden, to nie róbcie aż tak chamsko na kogoś, kto się nie płaci w grę.
Nie dobieraj się.
To tylko, to tylko gra, chill.
Gdzie jest ja?
Mam pół H P na dole, bo mnie slime. Slime mnie prawie zabił. H P mi zostało.
Toż